Witam was wszystkich, ja jestem Vincenzo i witam was ponownie na zasadzie takiej, że jednak stwierdziłem, że nakręcę ten piąty odcinek, chociaż mam wyjechać za dwie godziny. No trudno, może uda się przerenderować i go wrzucić. Miejmy nadzieję, że tak. A więc co będziemy robić? Otóż stwierdziłem, że się nie poddam, nie ma tak łatwo. I dlatego więc ruszamy w y, lewo. Tak, to jest bodajże lewa strona. Mm, wywalamy siekierę. Po co nam siekiera? E, będę pić, będę pić mikstury, mm, które są po, które będę miał w pymtasku, ponieważ H sprawia, że jem chyba najsłabszy, najsłabszy przedmiot leczący. A ja chcę się uzdrowić, aby mieć, mieć, mieć radość z życia i te sprawy. Tak, no więc taka mini niespodzianka, ale kto by się tam przejmował, czy to jest niespodzianką, czy nie, ważne, że jest film, ej, lol, no, a, ała, uderzyło mnie, w zasadzie ukuło. Czy uderzenie i ukucie to to samo, czy nie? Hmm. Ty, nad tą sprawą będziecie mogli się zastanawiać przez nas- następne cztery tygodnie. A teraz... Ups! No, a nie ma was, wiem, przestraszyliście się mojej postury. O, pojawił się. Idź sobie, nie chcecie. Na razie włączymy sobie naszą strzelbę. O, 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 podbił mnie. Jak mogłem go nie trafić? What the... Fuck. Nie, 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 to jest niedobre. Chyba będziemy musieli z nimi waltłuc się w ten sposób. O, one pod wodę nie wchodzą. O, jestem zadowolony z tego faktu. A masz, a masz. Nie, pamiętam o oddychaniu, spokojnie. Moi kochani, wszystko pamiętam. Au, au, au. Au, tylko nie mogę go trafić z bliskiej odległości. A, snipe! Snipe! Tak jest, snajper! Ups! Aha, pff, kolce są dla cieniasów. Idziemy dalej. Się zastanawiam, może zejdziemy tam i przekujemy jakiś balon. A, musieli się pojawić, musieli się pojawić, musieli. Okej. Tak jest, dobra. What? Oh, pff, o, hmm. Hmm, podobało mi się. Chwila, czy ja mam... Nie, nie, wzię nie wziąłem ze sobą mojej złotej monety. A, tam kolce. Co, co tam z kolcami? Co mnie obchodzą kolce? Też coś. Idź sobie. O, dobra. I monetę zbierzemy. Tak więc nie, jeszcze tu nie byliśmy, jeszcze nigdy tutaj nie doszliśmy. Tak, wyszliśmy z korupcji. Jesteśmy geniuszami. Cudownie. Więc możemy iść dalej. A masz? No dobra. What? Dobra. Co? Czemu tu jest blokada? Tam jest wyjście. Nie, nie, tutaj, tutaj tak się nie bawimy. My się wykopiemy, moi drodzy, my się wykopiemy.
Nie, nie poddamy się. Dobra, idziemy dalej. Mm. Y, hmm, no, y, no cóż. Tak. Mm, już jesteśmy coraz bliżej celu, a więc czas rozmawiać o ogórkach kiszonych. To jest taka moja nowa tradycja. Będę nawiązywał do absolutnie nieważnego faktu w momentach, w których nic się nie dzieje. Pod warunkiem, że nic uznamy za kopanie kilofem. No cóż. W Minecrafcie chyba jest to bardziej fascynujące. Nie wiem, przynajmniej ja tak miałem. Jak zaczynałem oglądać, kiedy włączyłem Minecrafta po raz pierwszy, mm, takie tego oryginalnego, mm, to nie wiedziałem, jak nic robić, więc oglądałem filmy C T S G, nawet nie wiedziałem, że to jest C T S G i on jest znany i tak dalej. I cały czas czekałem, aby obejrzeć, jak on kopie, bo to było dla mnie niesamowicie fascynujące, a on ciągle nie chciał tego pokazać i mówił, Boże, jakie to będzie nudne i tak dalej. Co myślałem, Boże, przecież to jest fascynujące, a może zaraz znajdzie coś tam, coś tam. Tak, a więc takie wspomnienia śmiech-, śmiechowe. Nie ma co pochodni stawiać, skoro zaraz to przekopiemy się do tego, do słoneczka. O i proszę, tak jak mówiłem, już piękny świat. O, o, o. I tak, no i jesteśmy. Ha. O. Koks, tak jest. O, to było mocne. Grzyb. Kolejny grzyb. Ups. I w lewo, dalej w lewo. Uhu, no tu nas czekają coraz większe wyzwania, jak widzę. Raz, dwa, ale ładnie tutaj jest całkiem, podoba mi się. Lewa strona jest ładniejsza niż prawa. O wiele. O wiele bardziej wolę iść w lewo niż w prawo. Ahaha. Okej, dobra. To co nas może... O, ile pinkuszków. W sensie słoiczków. Tam był jeszcze jeden, wiem. Chyba nie powinienem strzelbą pozyskiwać, przekłuwać tych. Ała, ała, ała. Okej, ile mam kasy? No, całkiem ładnie. Hej, łap. Oj, ty ślimaku, ty masz takie zabawne poczucie humoru. Hmm, to nam niepotrzebne. Nie przyszliśmy tu zbierać surowców przecież, chyba że będzie srebro. Na srebro się nie obrażę. Co nas może tam czekać? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. I tak zapewne skończy się odcinek moją śmiercią, jak znam życie. Hmm, nie pustynia. Co to? Aha, nie, to już chyba widzieliśmy. Sęp. Wyglądało przez chwilę jak jakaś stara wiedźma. Nie wiem, przerażające to było.
Krab! Tu jest krab! Tu jest krab! Krab! Au! What? Ała! Co to? Co to jest? Antilon! On rzuca we mnie piaskiem. Mm, Okej, dobra. Każdy ma swoje hobby. Hm, to było dziwne przeżycie. No i wchodzimy z powrotem do lasu. Hmm, hmm, hmm. Wow, wow, wow. Noc się robi? Nie, korupcja. Au. No tak. Mm, hmm. To nie za dobry znak. To nie jest za dobry znak. Niewątpliwie, nie. Nie podoba mi się to. Dlatego więc olewamy. Olewamy fakt, że zaraz zginiemy i schodzimy na dół. Hops. What? Pff, co się stało? Tu nie ma dna. Okej, dobra. Okej, spoko. Nie, żeby coś, ale nie zginąłem przynajmniej. Bym zginął, bo nie potrafiłem sobie podłożyć pod nogi kawałka ziemi. Ale to było dziwne, straszne i w ogóle... A, pff, a! Nie! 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 Cholera. Nie! O. No dobra, no to byłoby na tyle. Tak, taki mały bonusik, który wam dorzucam. Chciałem odkryć coś, coś ciekawego, a skończyło się na tym, że... Nie, nieważne, nie będę rozpamiętywać porażek. Ważne jest to, że trzeba się zgiąć, w zasadzie nie, nie ugiąć się i kroczyć cały czas przed siebie drogą wyznaczoną przez e, niebieskie karaluchy. Hm. Tak, a więc w takim razie trzymajcie się ludzie, bywajcie, papaśki, do usłyszenia za cztery tygodnie i na razie, cześć, piąteczka.